Yo, siemanko, z tej strony Krycha i witam was na moim kanale z serii Zagubiony w Chaszczach. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji i dzwoneczka. Tak więc, w dzisiejszym odcinku będziemy kosić trawę. Tak, przed odcinkiem skosiłem całą trawę, zarobiliśmy około 12 tysięcy z tej trawy. W sensie zamieniłem po prostu tamtą kosiarkę na tą Husqvarnę. Zasadziłem 20 drzew i za to dałem 1000 zł plus to 3400 jakoś. Więc tak, przedzieliłem tą całą dziurę na 6 kawałków i każde ulepszenie będzie kosztowało plus 25 tysięcy, czyli to 25, to już będzie na przykład 50 kosztować, to 75 i tak dalej, i później będziemy tą dziurę powiększać. Więc na razie w takim małym kwadracie mieszkamy. Zastanawiam się nad sprzedażą tej kosiarki. Wiadro oczywiście sobie zostawimy. I tak, no to ja może wezmę się za koszenie trawy. I w dzisiejszym odcinku jaki jest plan? Nie wiem, myślę, żeby chociaż kupić jakiś traktor mały i zacząć robić pole lub jakąś szklarnię. Myślałem, żeby pójść ogólnie w pszczoły, bo myślę, że to będzie fajny biznes. Albo jeszcze można pójść... Miałem to przed chwilą na języku i zapomniałem. Ogólnie wiem, dlaczego już mi nie działała ta kosiarka. Po prostu tutaj musiałem tą rurę podłączyć. Oj, znowu jej nie podłączę. Oj, dlaczego? I co, znowu tej rury nie podłączę. Fantastycznie. O, dobra. Działa. Więc tak, ja może wezmę się za koszenie. I ogólnie tak. Zwiększyłem pojemność tej kosiarki od razu do 20 tysięcy, jak dobrze pamiętam, żeby nie jeździć co chwilę do tego punktu sprzedaży. O, i pokażę wam, jak to fajnie kosi. Oj, <laughs> no to nieźle kosi. Ogólnie powinienem w drugą stronę jeździć. O, w tą stronę powinienem jeździć i wtedy bym nie zawadzał. Więc tak. W dzisiejszym odcinku będziemy kosić trawę, bo praktycznie nie ma co tu robić. Więc szybkiego timelapsa zrobię wam, jak koszę tą trawę i zaraz się widzimy.
Ogólnie, widzowie, już robimy ostatni przejazd i to będzie trzeci. Tak, trzeci kosz. Więc idziemy szybko wyładować i sprzedajemy. Dobra, niech się tu sprzedaje. A, wiadereczko tu mi się przesunęło lekko. Niech będzie tutaj. Sprzedamy może tą kosiarkę. Siak dużo z niej zarobimy. Dobra. I tak. Trzeba byłoby jakiś mały ciągnik wypożyczyć. No nie taki. Tylko taki tyci tyci. O, jest. Dobra, ustawienia. Uuu, kominy jakie ma. A, bo to kolor siedzenia. Niech będzie taki szarawy. No, w sumie nawet można go kupić. Kupimy go. Dobra. I teraz, gdzie są do niego maszyny? Po prostu zobaczymy tu.
I tu powinny być wszystkie akcesoria do niego. Aha, bo to jest tylko kosiarka. Serio? To nawet nie opłacało nam się go kupować. Dobra. No to lipa. No nie chcę tego ciągnika. O nie no, 100 koni to za dużo już. Za dużo. Co tu byśmy mogli wziąć? Może małego John Deere'a? Albo jakiegoś małego Fergusona. O, a może takiego? No myślę, że jak na sam początek to będzie fajny. To już widzę, że to nie jest ten, tylko ten, dobra. Dobra, taki kolor, kabina. No, oczywiście, że to musi być lubsko. Konsola, tłumnik. Tłumnik skrócony, obciążnik 100 kilo. Wzmocnienie nie, albo dajmy. Przód znaczek, tak. Znak przód nie. Dobra, niech będzie ta stara. No dobra, i w takiej konfiguracji go wypożyczamy. I weźmiemy jakiś pług chyba. I do niego, nie wiem, czwórkę, trójkę. Dobra, może ta, nie, no ten będzie... Unię będzie trzeba kupić chyba. No, 3 skibówkę.
Dobra, niech będzie czerwony. Dobra, to kupmy. No i to są nasze pierwsze, nasze nowe nabytki. I akurat zrobimy zdjęcie. Dobra. Dobra, już tą kosiarkę można wyłączyć, żeby ona nam nie hałasowała. Jest jaki czerwony ten pług jest taki. I zobaczymy, czy w ogóle ten Ferguson da radę. Idzie te pole byśmy chcieli. No może tutaj byśmy zrobili takie. Tutaj, o, odtąd. Tu byśmy tak sobie ładnie zrobili. Tak. I o, jedziemy. I ładnie w polu łoramy. Tylko jakie te długie pole może być, może nie wiem. Jeszcze kawałek. Dobra. Tyle starczy. Jest tu, o, jest tu ładnie przeciągnięte. I teraz zróbmy tak. Ładnie będziemy na krateczkach. Dobra, i takie. Nawet chyba za szerokie trochę, ale trudno. Trudno, musi być jakieś na sam początek pole. Najwyżej nie zasiejemy całego. Dobra, teraz trzeba się ładnie ustawić. Dobra, jak się ciągnik sam się ustawi. I jedziemy. I niech ładnie łora. Dlaczego on tak podnosi go? Nie wiem, widzowie. Nie wiem, nie wiem.
Dobra. To tutaj też wam zrobię szybkiego timelapsa i zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, pole zaorane. Nie wiem, maszyna niech sobie chwilowo stoi tu. O, niech sobie tu stanie i tak zróbmy. Oj, dlaczego to tak się stało? No. Dobra. I będę musiał tutaj lekko pomalować. No i niestety będzie tu trawa wystawać, ale trudno. I muszę delikatnie, w sensie delikatnie poprawić to, co popsułem. Ogólnie w jednym momencie wam urwałem timelapsa, ponieważ Ferguson postanowił, że się zakopie i nie miałem jak nim wyjechać, więc postanowiłem, że wyłączę nagrywanie i na spokojnie go wyciągnę i dopiero go wyciągnąłem, jak skończyłem pole. Więc no. Tu ładnie pole. Dobra, jak tu sobie ładnie rośnie trawka. Zaraz kupujemy coś. Może siewnik byśmy kupili i byśmy coś zasieli. No bo... Dobra, albo dobra, niech pług sobie tutaj stoi. No, skłócić trzeba, dobra. I co byśmy mogli tutaj kupić? Siewnik na pewno.
No tak, Memprozet nie. Ja bym poleciał 2,5 metra i też bym kupił już, bo to nie jest jakoś dużo pieniędzy. Kolor podstawowy, niech będzie może taki. Rurki muszą być czarne. Nie no, może czarne to nie, ale takie o ciemne. No i niech będą niebieskie. Nie no, niebieskie nie. Dobra, niech będą lepiej szare. No i co, kupujemy. Czyli w dzisiejszym odcinku są 3 nowe nabytki. I jeżeli widzowie podobają wam się takie odcinki, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w góry, subskrypcji i komentarza. Bo mnie bardzo to wspiera i budujemy kanał. Więc lepiej, żeby była ta subskrypcja i like w górę, łapeczka. Ogólnie to tak. Musimy jeszcze nasiona kupić. Palety. Gdzie to może być? O, dobra. Dobra, kupmy. Kupmy tak z 5. Albo nawet i 6. Dobra, gdzie to się zrespiło? Dobra. Nawet ten siewnik w miarę pasuje do tego ciągnika. Więc mi się to podoba. Dobra. No, sypiesz się. Dobra, ładnie.
Dobra, wiecie co? Widzowie, zrobię tak. Szybszym sposobem. I ładnie, o, dobra. Zapełni się siewnik cały do góry. I co my możemy zasiać? No na pewno tak. Gdzie to jest? Tu, do góry. Możemy tak. Owies, słonecznik, pszenicy? Dlaczego nie? Przecież pszenicę też w marcu. Nie wiem, zbagowało mi się coś. Dobra, chyba najlepszym rozwiązaniem będzie zasiać pszenicę po prostu. Jestem ciekawy, czy mi starczą te nasiona, ale powinny. No dobra, no to siejemy może owies. Będzie git. Na owcu też się dużo zarobi. I siejemy. Ładnie sieje Ferguson. Podoba mi się taki zestaw. Oj, tu nie poprawiłem. No to zaraz poprawię. Tu cała ściana zarośnięta w trawie. Kto to tak dba o to? Dobra, tu ładnie. Ogólnie możecie też pisać w komentarzach, co mogę ogólnie robić na tej serii, no bo ja tutaj dałem pomysł, w sensie no już zacząłem go robić i realizować, czyli sadzić drzewa po prostu. Myślę, że to będzie na sam początek dobry biznes i mam jeszcze w planach dzisiaj ogólnie pszczoły postawić, chociaż jeden ul, o ile będzie nas stać, bo nie wiem. Chciałbym zobaczyć, czy to będzie opłacalne, ale mi się zdaje, że to będzie opłacalne, więc pójdziemy w te pszczoły i zaryzykujemy. Ale i tak czy siak myślę, że to będzie dobry biznes.
Więc jak dzisiaj jeszcze będzie mnie stać, to kupimy po prostu te pszczoły i będziemy się szybko rozwijać. I wtedy jak uzbieramy trochę pieniędzy, to będziemy mogli zacząć budować gospodarkę. A też przy okazji zrobimy drogę jakąś fajną z płyt i będzie fajnie. Dobra, jeszcze kilka przejazdów dosłownie zostało. Nie, na spokojnie starczy nasion. Ogólnie ja nagrywam trochę na innych zasadach tą grę, w sensie tą serię niż inni youtuberzy, bo na przykład, nie wiem, jeżeli znacie Herosa, on też nagrywa ze swoją dziewczyną w dziurze, tylko że ja miałem plan przed nimi to robić, jak oni jeszcze w ogóle żadnego filmiku nie wstawili, to ja już miałem to w głowie, ale po prostu nie było mnie, przy komputerze i nie miałem jak to zbytnio zrealizować i nagrać do was i niestety mnie wyprzedzili z tym pomysłem. Więc tak jakby oni byli pierwsi, ale ja przed nimi to wymyśliłem. I to taka fajna historia. Więc żeby nie było, że skopiowałem od youtuberów, od razu usprawiedliwiam się. I tu dosłownie ostatni przejazd nam został. I tam delikatne poprawki na polu. Podobał się ten Ferguson. Dobra, tu jeszcze delikatnie poprawimy, żeby nie było śladu. Dobra. Ogólnie też trzeba byłoby, no w sensie no trzeba powoli myśleć już nad jakimś, nie wiem, gospodarstwem czy coś. Ale to dopiero za kilka odcinków. No i tak, w sumie już nam Ferguson nie będzie potrzebny, więc możemy go zgasić. Możemy przejść do sklepu. I tak, malowanie, trawka. I tak, możemy zrobić, bo inaczej nie zrobimy. No i tak. I oczywiście jeszcze pszczoły damy. Zwierzęta, pszczoły.
Oj, oj, oj. Drogie trochę te pszczoły. Chyba że tu mamy takie małe ule. O, albo takie coś postawimy, o. Tak. O, tu przy płocie fajnie je postawimy. Najwyżej później te pszczoły trochę przesadzimy. Dobra. Niech sobie fruwają. I jakieś małe po prostu miejsce. Na to kupmy. No i dobra, niech będzie tu. Tu ładnie to tak zróbmy. Trzeba im trochę dać tu kwiatków, żeby miały co zbierać. Praktycznie powinniśmy chyba tą trawą. Nie, dobra. Zostawmy to po prostu tą trawą. I dobra. W tym odcinku byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji, komentarza i dzwoneczka i oporowo. Siema.